Witam serdecznie. Jesteśmy oczywiście na pasiece. Mam tu przygotowane susze. Tu mam nawet taki susz, co o, były takie tylko pszczoły, nie? I tu już nie donosiły w tym ulu. Więc teraz już y, trzeba zacząć działać. Ja uważam, że tymi porankami dzisiaj wykręciłem pięć uli sobie. I tu działam ze starymi mateczkami od razu, żeby ten susz mi tu nie zalegał. Pierwszy jedziemy, tak? Czym później, tym będzie mniej, ale patrzcie, tym pszczołom nic nie jest, tak? To są ostatki, ostatki. Wygryza się. Jest pszczółka, tak? Łepek widać. Żywa, nie? W mioda, na tym. W mojej wielkiej miodarni to, to ten. To normalnie yy, do wiaderka ja sobie wkładałem te młode pszczoły i na przykład do jakiegoś tam młodego ulika, nie? U góry przez podkarmiaczkę, pyk, sypane. Niech sobie wejdą. I teraz tu działam, tak? Mam ten mój ul. Piękny. I działamy z nim. I teraz musimy tutaj wyciągnąć ze dwie ramki najlepiej. Dać im dwie ramki jakiegoś suszu lub pół suszu, lub jedną taką, jedną taką. Zobaczymy, jak jest w ulach. Prawda? Tu niech to aby, aby nam stoi. Widać te pszczoły to aż wyłażą tędy, nie? Co za pszczoły. Ale tu widzę, czegoś nie odbudowały. Może tylko jedną ramkę im, albo... Bo jak one dostaną susz, a nie pustą, to jest inaczej, nie? Może tylko jedną rameczkę im wyciągnę. Jakąś starszą. Mają ładnie porobione, porobione. Nie? Porobione, porobione. Tu mają pustą, ale jeszcze jej nie, nie ruszyły właśnie. A tamte na dole już nie, pobudowane wszystko. A to, co dołożyłem teraz ostatnie tam dwa trzy dni temu, to one na nowo. No dobra, no taką rameczkę przełożę do góry. Popatrzmy tylko, czy ta mateczka gdzieś tu nie chodzi. Tak, jedną wezmę do góry. Tam ładne zostawię w gnieździe. Mogą być przeczerwione ze dwa trzy razy nawet. Jeszcze. No dobra. Pszczoły młode wyglądają, widzę, dobrze.
Nie? Idziemy, tak? Jedną ramkę tylko przełożymy. Tu jakaś miseczka powstaje. Tam też powstawały jakieś miseczki, ale puste, nie? Nie wiem, co te pszczoły mają ze sobą. Teraz je tak czy siak je trochę je rozbijemy, prawda? I tutaj damy im ładny jakiś mm, taki susz, taki płaski, nie? Już już pszczoły mi do tego zlatują. Trzeba szybko działać, prawda? Damy im ten, bo jest ładny. Pyk. A może, jak one tak słabiej, nie? Bo tu widzę coś knocą, ale tak ledwo, ledwo, nie? To może, o, wyjmę ten susz im. Tu to, co budują sobie, to sobie budują, to będą sobie budowały. Tak. I tu mam py, albo tą odteguję i włożę ten susz jakiś sobie, bo mam ten susz, niech one tam go przesmyrają i w ogóle. Hmm, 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 hmm. Tu jest taki ładny. I mi starczy. Nie? O. I te stare matki jeszcze mi na to i odniosą i o w ogóle. No ona tutaj, jeśli te pszczoły się ładnie rozleją, to one jeszcze pójdą. I teraz ja robię tylko takie coś. Tutaj wyjątkowo dałem susz w gniazdo. Tam mam dwie rodzinki na starej. To tak mi się udało zrobić, że naprawdę. Dobra. I teraz tak. Tutaj taka trochę opcja B. No ale plan jak zwykle taki sam, nie? Na te stare matki. Żeby coś tam nosiły już do góry. Tak. Tu mam wersję takich moich szmatek trochę cieńszych. Nie, tylko jedną rameczkę im ukradłem. Te pszczoły sobie przejdą na pewno. Ciepło jest i w ogóle. Dobrze, i tutaj zrobimy tak. Nie? I pyk. Aha. Kurczę, bym zapomniał. Widzicie? Bym zapomniał. Tu dajemy kratę, żeby ona tu nam nie przeszła. Teraz dajemy ładnie już kratę. Tak? Trzeba o tym pamiętać. <laughs> Pyk. I z tą rameczką, nie? Tu taki czerw trochę mieszany. O, stawiam sobie, nie? Pyk. I teraz od przedniej strony trzeba coś wykombinować. Ja myślę, że ta ramka jest taka fajna, pogrubiona i ma trochę tych pszczółek, one tutaj włażą. Może być. Przestawię ją do ściany, o, na maksa. Niech jest.
One sobie to zgryzą troszeczkę, nie? Pyk. Szczególnie jak ten czerw teraz przystawimy czerw do takiej ten, to one tą drugą stronę szybko zgryzą. Nie? I teraz, żeby uchronić jeszcze tutaj jest taki czerwik. Dam tam chamską ramkę z tej strony. Będę sobie ją robić, nie? Tu kilka jest czerwików jeszcze. One już wychodzą, te pszczółki. Już, już ten, nie? Zrobi się im cieplutko, to zaraz wyjdą. Tak? Dobra. Super. Nie? I jeszcze trzeba czymś okryć ciekawym. Tu mam jeszcze taką ramkę, co jeszcze ostatnie pszczółki wychodzą. Dobra. Pyk. Tam dawałem po ile ramek? Tam dawałem... No ważne, chociaż niech one to osłyszą mi tutaj trochę, nie? Później w razie czego się wyciągnie. Tu są jakieś pszczółki kiczowate wychodzą, trzy na krzyż. O, tu więcej. Dobra. Więc ule... Widać, że już więcej nie będą miały jakiegoś szała niesamowitego. Nie wydaje mi się. Nie? Będzie raczej się działo już teraz tak spokojniej. Chyba że teraz ta akacja już zaczyna, zaczyna. No i może być tak, nie, że ta akacja może dać czadu, a on a nie musi. Tak. Tutaj przerzuciłem tylko jedną ramkę czerwi. Prawda? Tak im zrobiłem. Nie były takie, nie, nie, nie uro, ale ja im podcinałem tu non stop jajeczka, coś, ten, dlatego one trochę słabiej. Nie, bo ja im wyciąłem, no, rameczkę by miały pobudowaną dodatkowo, gdybym ja im nie wycinał, no ale no coś za coś, tak? Jedziemy dalej. Właśnie. I już poduszeczka jest u góry, już jest krata. Aha, i piszę, nie? Że zero ósmy zero szósty. Do, dołożony druga skrzynka. Piszę sobie czasami skrzynka, czasami yy, korpus. Tak. Tak, one ten susz, nie? Zobaczymy, nie? Na akacji. Czy one to jakoś obsiądą przez ten okres teraz? Te stare matki. Tamte, co nie były wyciągane matki nic, to tam idą jak burza. Tak, tu jeszcze mi zostało trochę tych ramek. By trzeba było coś tu też wyciągnąć do góry. Eee, co? Kombinować, żeby coś włożyć w środek w miarę, może.
Tą by można było dać w środek. Nie, na dół. Tu jest coś na wpół odbudowane, tu jest coś najlepiej do góry. Tu jest coś najlepiej do góry. I tu jest coś najlepiej też do góry. Nie? Tamtą jeszcze bym mógł włożyć w środek. No zobaczymy. Jak nam wejdzie ta. Zobaczymy. W razie czego włożymy drugą. Nie? Mam opcję. Dobra, już zgubiłem dłuto, kochani. Tu. Jedziemy. Tutaj postawimy, o, specjalnie, tak? Voila. Dzisiaj tak wietrznie, wietrznie. Może coś to przyniesie, jakieś burze czy coś, bo jest naprawdę gorąco. Tak, wczoraj kamerka mi nie działała, ale miałem, znowu miałem rój z tego samego ula. Z tego, co wyszły, wróciły, to znowu wyszły, ale tym razem już z matką. I jeszcze odkopałem jedną matkę, słuchajcie, tam naprawdę z tym ulem to popłynąłem. Myślałem, że pójdą z duchem. <laughs> Z moim, bo to były ule spod domu. To jest ul spod domu tak jakby. I tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Atakujemy. Tu nawet widzę, tak pasuje ta skrzynka zawsze tak na ten korpus. Dobra. I atakujemy je, nie? Musimy tutaj przełożyć tą big ramkę. Słuchajcie, bo ona tu naprawdę już... Big ramka, zaraz wam pokażę. No to oglądaliśmy niedawno, tak? Ale teraz mam susz i zaraz będę z tym działał. Od razu. O rany boskie. To jest coś. Patrzcie, jak zrobił big ramkę. Już. Nie? I jadą z nią. Ja teraz <laughs> poczekam, ale ona już będzie u góry teraz, tak? Najlepiej jakby ją okryć dwoma czerwiami. To by było najlepiej. I wtedy one by ją dorobiły. No zobaczymy, jak to się uda. Ta stara mateczka, widzę, wygląda, ona wygląda lepiej, tak? Z tym swoim budowaniem się wcześniejszym. Szukamy jakichś ramek. Tam widzę, jednej nie budują, tak? No to czyli jak zwykle, nie? Wytniemy, to mamy mniej, nie? Później. Ale tu jest rameczka i ją ten. Też ją ładnie zajajczyła i w ogóle. Nie? Oj, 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 kapie. Ale tak trzeba spojrzeć, tak? Czy nie mamy tej matki. Te wszystkie ramki widać dzielone, prawda? Mam dzielone. Tutaj już w ogóle w starych matkach pięknie, nie?
Tu rozbudujemy może tą starą matkę. Ja wiem, że te, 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 te po trzylatce to one... Zobaczcie, to jest drugi rok, jak ona zbudowała ten sam taki ulik. W zeszłym roku też robiłem, że pobudowałem z niej miodówkę, że pobudowałem z niej wieżę z tej matki, zrobiłem z niej taki odkład, zrobiłem z niej to wszystko i jeszcze zazimowała się duża do zimowli i jeszcze z niej pszczół trochę odsypywałem w ogóle, nie? Słuchajcie. Szukam jeszcze mojej takiej jakiejś starszej ramki może. Wyrwiemy te trutnie. Ścipskie pojedyncze, bo to... Dobra. Przyleziemy tu za kilka dni, zobaczyć, co się wyprawiło. Te mają lepiej, nie? Tych pszczół jest lepiej. Nie? Z tych zrobimy ul fajny. Dobra, i teraz normalnie złożymy ten ich czerw do środka, bo to nie można tak. Jedną ramkę, co pusta jest, to zaczynają ją budować. No to jest ok. I teraz ja je zrobię trochę tak może, bardziej, mocniej. Tu, tą, tą ramkę. Ta jest taka, nie? Zaraz będzie odbudowana, a ta ostatnia tutaj jest nowa ramka, patrzcie. Pokażę wam. Nowa ramka dzielona, tak? Nowa ramka, teraz pobudowana. Trochę ma tych trutniów tam. Trochę ma tych trutniów. Ale to nic. To nic, to do zimowni będzie piękna ramka. To. Nie? I to można ładować taką ramkę w środek do zimowni. W środek. I teraz już przystawiam, nie? Coraz bardziej te młode ramki do siebie. Tutaj tą pobudują dalej. Super. Tak? Teraz tu mam taką jeszcze nie najgorszą. Dopiero coś tam, coś tam. To jest odbudowana moja płytka. O, odbudowana moja płytka woskowa, patrzcie. Odbudowana moja płytka woskowa. Nie? Jest okej. Dobra. Stara będzie miała co robić, nie? Teraz. Pyk. Żeby tak nie przesadzić, a jeszcze... Ała! No wiesz co, chciałem cię ściągnąć lekko. Dobrze, i tu miałem taki zamiar. Au, to gumka mnie myli. Że coś może... Aha, u góry miałem coś fajny, taki plasterek. Muszę szybko pobiec do góry. Miałem coś fajne, albo, albo tą, albo tą.
Nie? Tu jest fajny, mam taki. O, i tu go coś dorobią. Tak. I oby, oby się udało na zimę z tego zrobić rameczkę. Dobra, zrobię tak pyk. I tu włożę taki gorszy susz, może one go trochę nie przesprzątają i w ogóle. Ewentualnie później się go wyciągnie. Całkiem. No i mam elegancko, tak? I tu też je zrobię tak, żeby miały część ula cieplej, bo to widzę, mm, jest lepiej tym mniejszym rodzinkom. Jest lepiej. Więc mateczkę taką cieniutką, co mam, zrobię tu na pół i zakrywam tak o. Nie? Tak. Teraz już podkradam jajka z innych starych matek, więc te na razie mają luz. Później im coś jeszcze pokradniemy. Tak. Dobrze, mamy elegancko. Pyk. Stoi, nie? Ul. I teraz okryjemy to. Pyk. Tu mam jakiś taki susz. Nie? Oczywiście dzielony. Przed chwilą telepany. Słuchajcie, można kręcić w, po, rano, nie? Rano, jak jest tak w miarę chłodno jeszcze, to można tymi młodymi plastrami majtać naprawdę. I nie? Da się wykręcić pięknie i nie trzeba jakoś specjalnie zważać, nie wiadomo jak. Tak? Gorzej jak jest, kręcimy, jak jest mega gorąco już. Nie? Ale ja to lubię porannie. Nie? Dzisiaj wybrałem pięć uli. Jutro sobie wybiorę, nie wiem, zobaczę. Tak? Też coś koło tego albo więcej. Nie? No i wtedy ja dzisiaj tutaj byłem rychło rano. Nie? Dobra. Ja dzisiaj, ja dzisiaj wstałem o czwartej trzydzieści. Tak. Dzisiaj wstałem o czwartej trzydzieści. Dobrze. Pyk. I ta big ramka. Ta rama to da czadu. Dobra, tak może trochę ją ciaśniej, żeby tutaj nie chcieli nic pobudować, bo one czasami naklikrają, ten dół tej ramki czasami naklikrają, nie? Później może ją przerzucimy bardziej znowuż na brzeg. Na brzeg. Na razie chcę, żeby była wokół tego czerwiu, żeby one tam ją chciały jeszcze odbudowywać, te młode pszczoły może. Nie? Coś? Coś trzeba wymu- wymuździć, żeby ją dobudowali najlepiej całą, żeby tutaj były grube rurki i tu. Ja widziałem takie ramki, no to ta taka ramka, jak ją się wyciągało z ula, to to trzeszczało to drewno. <laughs> <laughs> Nie? A tu mam taką moją na przykład. Uważam, że bardzo ładnie odbudowana ramka. Tu też ma trutówki, ale to nic. Nie? Tutaj ona będzie od zewnątrz trochę, to tak może być. Ale to ja muszę jeszcze pobiec po jeszcze jedną ramkę, bo tu, to jest dopiero jakby okrywająca czerw. A coś, coś może, nie? Jeszcze. O. Mam rameczkę. Mam kilka, wystawiłem na dwór z ciekawości. Postawiłem tam, nie? Tak luźno w korpusach, ale... I mam taką rameczkę jeszcze, słuchajcie, na jakiejś mojej węzie, tak? Taką. Nie? I jak często ona tylko jest do, wkładana do góry, to ona wiecznie wygląda tak samo jakby. Nie? Nie, nie, prze, nie przepala się, nie, nie, sta, nie robi się taka czarna jak poczerwiowa. Tak? Non stop czerwiona to wtedy jest. W tym roku spróbujemy odratować jeszcze więcej suszy oczywiście. Tak. Dobra, tu już pszczoły sobie ładnie się przykleiły. No dobrze, stworzyłem coś takiego, nie? Że mam u góry raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O jedno więcej z reguły, że mam tą big ramkę. I tu, była, tu bym raczej się utwierdzał, że lepsze pszczoły, nie? Chociaż tamte jeszcze grubiej obsiadywały. Wszystkie ramki były pobudowane i w ogóle mega. Nie? Nawet to, co dołożone było trzy dni temu, to już były takie, że zaraz się łączyły te plasterki, więc śmiało można było już coś takiego im zrobić, nie? Tak, i ta matka będzie sobie tam na dole, a te pszczoły u góry będą sobie tu elegancko, słuchajcie, siedziały. I kijaszek. Raz może tak, raz tak, żeby ta motylica, nie? Gdzieś tam jak jest, to żeby dawała sobie dyla, nie? I mamy. I ta moja poduszka. Tu na to. O. Na razie będzie tak. Chociaż uważam osobiście, że przydałby im się na chwilę niestety jeszcze dywanik. Dywanik, żeby on tak fajnie przygniótł ten tył. Nie mam. Bym musiał iść. Albo zrobimy inaczej. Hmm, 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 hmm. Tu włożymy chociaż na chwilę tylko beleczkę. Tak. O.
I będzie lepiej leżeć szmatka. Ale można było jeszcze zrobić taki numer, o. Może, może. Nie? Że miały trochę cieplej z tym wszystkim. Pyk. Zobaczymy, jak pasuje. No pasuje, nie? Pyk. Jest ideał teraz. <laughs> Jest ideał. A worek, worek to powinien być bardziej tu zszyty tak. I on by wtedy nie robił kłopotu. Nie? A tak to on się zawsze rozwali. Dobra, felka się przyda kiedy indziej. Tak? I elegancko. I ten daszek tempo nie leży teraz na tym, na tym, na tym, na tych pszczołach, nie? Tylko jest tam ten worek. Super, nie ma problemu z żadnymi myszami ani niczym takim. Może, nie wiem. Nie wiem. Nie? No i to było to wszystko. Pokazałem, jak mniej więcej rozkładam stare matki, jak są mocniejsze, że mają jeszcze więcej pszczół, no to od razu też przekładam dwie ramki tu, tak jak tu. Tylko że tu dodatkowo poszła jeszcze big ramka do góry, nie? A tam na dole już nie. I też tam, że u góry jest pięć ramek, tak? Wtedy. pięć, sześć. Nie? Plus ten susz, okrywowe dwie, a, a od przedniej ściany może być jedna. Tak? I wtedy one się zrobią. I dół najlepiej część otworzone. Żeby yy, na razie te gniazdo tam z tyłu się ładnie robiło. Też. Nie? Żeby może nie od razu. No nawet teraz tak yy, robię. Mam takie cieniutkie, fajne szmatki, które pasują elegancko i nie pogrubiają, tu nic nie robią szparek. Tak? Więc mogę się bawić. Yy, później można to rozłożyć do końca, tak? I elegancko już pszczoły są zrobione wtedy i do zimy, i do wszystkiego, bo tych pięknych ramek, które są w środku, no to one już porobiły i porobią. Jeszcze, tak? Bo jeszcze teraz, do, żeby wypełnić górę, to jeszcze będę im wkładał puste na dół. I one się zrobią pięknie do zimy, tak? Takie pszczoły. Yy, jak tam w tych wieżach młoda matka się unasienni, no to w tej chwili po tym miodobraniu już one siedzą na dwóch korpusach, tak? Yy, później trochę wytrzepiemy pszczoły. Nie? Na jakieś weselne. Te matki będą pod kratami, więc z góry będziemy mogli pszczoły sobie sypywać, tak? No. I co? I, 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 i na tych suszach, z tych wież dalej, co będą te susze, no to można robić różne później weselne. No. I wsio, póki jest pożytek jakiś, to dać większość tego suszu pszczołom do oblizania, bo to one nie, nie latają tak masowo na ten susz, że się zgryzają. Widzę, że te pszczoły nadal noszą, tak? Jakbym zaczął miód teraz wyciągać gdzieś spod krat, to by się lał.
Ale rano o czwartej jak przychodzę, to te góry są ok. Nie? Te ramki, co jest sklepione, są ok. Ewentualnie gdzieś na przykład jakaś środkowa ramka na tym środkowym korpusie. To tam jeszcze nie. Ale no to ja zostawiam, tak? Część ramek z tego wszystkiego. No, że czasami tylko wyciągnę dziesięć ramek, a czasami wyciągnę więcej, nie? I wrócę się z suszem później. Tak? Tak, że je zbiję o dwanaście ramek, nie? O trzynaście. Coś takiego. Te ramki, no, różnie posklepione, ale to widać po pszczołach, że to już więcej nie będzie takiego szału. Nie? To już po nich widać od razu. Tak? W tych ulach. Więc to można się spokojnie za to zabierać, uważam, ale porankami. I ten miód leje, leje, leje się, że robi górkę. Nawet jak miodarkę mocno przychylę, to tak się nie fałduje, więc nie jest źle, tak? No i teraz, teraz będzie tak do końca tygodnia, będę sobie tutaj walczył, żeby te pszczoły właśnie pozbijać do dwóch korpusów, żeby to jakoś poukładać. <clears throat> Tak, żeby one miały miejsce, gdzie dalej co nosić, żeby właśnie nie, nie, nie wyciągnąć im całego żarcia, nie? Tylko żeby, żeby tam zostało, żeby zostało. I w tym gnieździe one też mają dużo nanoszone, więc one to też przeniosą jeszcze nad kratę. Tak, bo matka będzie chciała czerwić, tak? One będą dla niej robić miejsce. Więc wszystko pasuje. Jak na razie mi tam miodek zlatuje. Wosk zrobił się piękny. Zaraz wam pokażę. I co? I elegancko. Nakręciłem dzisiaj dwa gary miodu, takie siedemnaście litrów, osiemnaście, dwadzieścia one takie są. I dwa wiaderka, one są chyba po dziesięć litrów wiaderka. No. To tak nakręciłem, nie? Z pięciu uli, więc uważam, że jest w miarę okej, tak? Ten nakropek, co gdzieś jest na dole, no to nie można na niego tak patrzeć, nie? Dobrze, fajnie, jak mamy nadal jeszcze wieżę, bo one do rana to nie ma tak... Tymi ramkami, w ogóle bardzo dziwne w tym roku jest to, że miód, który jest w ramkach otwartych, jest gęściejszy niż ten, który odsklepiamy. <laughs> I ja mam po prostu wrażenie, że być może klonowy właśnie miód, a był moment, że na te klony jawory bardzo latały fajnie. Tak, więc to może być ten pierwszy taki miód, nie? Jeszcze w tych ramkach. Ja go tam mam cały czas. I po prostu nie z każdych uli, ale z niektórych jak się ruszy, to to zaraz cieknie z tych ramek. Paskudnie, nie? <laughs> I to, to, to nie wiadomo, nie? Co z tym począć. No ale to tak jest. No i był zasklepiony, więc był gotowy, tak? No, a wcale nie było rano, tak o ósmej już tak ciepło, czy coś takiego, nie?
No to taka historia z tym miodem i z tym wszystkim. Jeszcze będziemy miód kręcić, więc ja będę coś tam pokazywał na pewno. W tej chwili no to właśnie tak można powiedzieć skończyłem to wszystko. I zaraz zobaczę, która jest godzina i tak dalej, i tak dalej. I zobaczymy, nie? Co zrobimy dzisiaj dalej. No i na tą chwilę to by było to wszystko i życzę wam wszystkim miłego dnia, życzę powodzenia z pszczołami i na przykład u mnie to ten okres właśnie porzepakowy, ten rzepak się skończył i, i, i widzę, że to już można się za to zabierać, nie? Bo to z tych ramek może znikać i w razie czego jak matka zacznie czerwić na dole, to może z nich zniknąć, więc trzeba uważać, tak? Trzeba uważać. No i to by było to wszystko i życzę y, miłego dnia.